Witamy Państwa serdecznie. Ela Prejsner.
I Katarzyna Dodd.
Zapraszają Państwa na drugą część sesji o wybaczaniu.
Mhm. W dzisiejszej części postaramy się uwolnić te emocje, które trzymają nas, kiedy nie jesteśmy w stanie wybaczyć, a także spróbujemy otworzyć się na to, że wybaczenie w ogóle jest możliwe. Często zdarza się tak, że trudno jest nam wybaczyć, ponieważ domagamy się kary i zadośćuczynienia. Osoba, która jest winowajcą, która zrobiła nam coś złego, która uraziła nas głęboko, mocno, jakby mamy, mamy przekonanie, że ona nie zdała sobie sprawy z tego, jak bardzo nas zraniła i chcemy zadośćuczynienia, chcemy, żeby ta osoba zrozumiała, jak bardzo zawiniła, żeby poczuła tak, jak myśmy się poczuli w danym momencie i dlatego trzymamy te emocje w sobie, bo dopóki je mamy, to jakby domagamy się te, tej, tego zadośćuczynienia ze strony danej osoby. Często emocjami, które towarzyszą wtedy, jest złość. Czujemy wielką złość, czasami wręcz nienawiść do tej osoby, ponieważ w momencie, kiedy ona to zrobiła, czuliśmy się bezradni, nie mogliśmy nic zrobić, nie mogliśmy zareagować, stąd ta złość, że byliśmy tacy bezradni. Często też występuje lęk, ponieważ boimy się odpuścić tej złości, boimy się odpuścić tych emocji, bo jeżeli odpuścimy, to jak to? Damy przyzwolenie na to, że to, co się stało, było okej, że pójdzie to w zapomnienie. Często też odczuwamy poczucie winy. W sytuacji, kiedy to myśmy zawinili, to jeśli to myśmy byli winowajcami, oczywiście to poczucie winy jest jakby oczywiste, uzasadnione. Natomiast zdarza się też, że kiedy byliśmy ofiarami w jakiejś sytuacji, obwiniamy też siebie, mówiąc, a co ja takiego zrobiłem, coś było nie tak ze mną, że to się stało akurat mnie, być może gdybym coś tam, to wtedy by się to nie stało. I odpuszczenie tych emocji okazuje się nie jest takie łatwe. I spróbujmy sobie zro- zrobić w takim razie rundę na rozluźnienie, być może nawet całkowite odpuszczenie tych emocji, które, które nami targają w momencie, jak nie jesteśmy w stanie wybaczyć.
Mhm. Zanim zaczniemy rundę, oszacujmy intensywność y, emocji związanych z tym wydarzeniem na skali od zera do dziesięciu. Um, wybierzmy jedną emocję i e, oszacujmy na skali od zera do dziesięciu e, znowu jej intensywność.
Mhm.
I zachęcamy Państwa bardzo do tego, żeby oklepywali się Państwo na każdą z tych emocji oddzielnie, na każdy aspekt e, tego wydarzenia oddzielnie.
Mhm. Mhm.
My będziemy ogólnie a używać słowa emocje, natomiast bardzo prosimy zająć się każdą z nich oddzielnie.
Mhm.
Dobrze, to zacznijmy może.
Mhm.
Chociaż ciągle, jak myślę o tym, co się stało,
Chociaż ciągle, jak myślę o tym, co się stało, odczuwam silne emocje.
odczuwam silne emocje. Mam tyle emocji związanych z tym wydarzeniem.
Mam tyle emocji związanych z tym wydarzeniem.
Chociaż stało się już to jakiś czas temu.
Chociaż stało się to już jakiś czas temu.
Ciągle na samą myśl o tym, co się stało,
Ciągle na samą myśl o tym, co się stało, odczuwam te emocje.
odczuwam te emocje. Mam tyle emocji związanych z tym wydarzeniem i nie mogę się od nich uwolnić.
Mam tyle emocji związanych z tym wydarzeniem. Nie mogę się od nich uwolnić.
Czemuś mi one służą.
Czemuś mi one służą.
Przed czymś mnie chronią.
Przed czymś mnie chronią.
Boję się, że jak się od nich uwolnię,
Boję się, że jak się od nich uwolnię,
może znowu się to wydarzy.
może znowu się to wydarzy.
Jak się od nich uwolnię, to tak jakby, po, jakby powiedzieć, że to, co się stało, było w porządku.
Jak się od nich uwolnię, to tak jakby powiedzieć, że to, co się stało, było w porządku.
Nie mogę się uwolnić od tych emocji.
Nie mogę się uwolnić od tych emocji.
Ale całkowicie i głęboko kocham i akceptuję siebie mimo wszystko.
Ale całkowicie i głęboko. Kocham i akceptuję siebie mimo wszystko.
I pragnę uwolnić się od tych emocji.
I pragnę uwolnić się od tych emocji.
Rozważam, że mogę uwolnić się od tych emocji.
Rozważam, że mogę uwolnić się od tych emocji.
Biorę pod uwagę uwolnienie się od tych emocji.
Biorę pod uwagę uwolnienie się od tych emocji.
Może to, że uwolnię się od tych emocji,
Może to, że uwolnię się od tych emocji,
nie oznacza, że to, co się stało, było w porządku.
nie oznacza, że to, co się stało, było w porządku.
Chcę być wolna od tych emocji.
Chcę być wolna od tych emocji.
Chcę być znowu sobą.
Chcę być znowu sobą.
Chcę znowu cieszyć się życiem.
Chcę znowu cieszyć się życiem.
Chcę wybaczyć sobie za wszystko, co mogłam zrobić, świadomie czy nieświadomie, żeby przyczynić się do tej sytuacji.
Chcę wybaczyć sobie za wszystko, co mogłam zrobić. Świadomie czy nieświadomie, żeby przyczynić się do tej sytuacji.
Chcę rozważyć wybaczenie sobie.
Chcę rozważyć wybaczenie sobie.
Chcę czuć się bezpiecznie.
Chcę czuć się bezpiecznie.
Chcę ufać, że jestem bezpieczna.
Chcę ufać, że jestem bezpieczna.
I całkowicie, i głęboko kocham i akceptuję siebie mimo wszystko.
I całkowicie. I głęboko. Kocham i akceptuję siebie mimo wszystko.
Chociaż odczuwam wszystkie te negatywne emocje związane z tym wydarzeniem,
Chociaż odczuwam wszystkie te negatywne emocje związane z tym wydarzeniem, to całkowicie i głęboko.
to całkowicie i głęboko kocham i akceptuję siebie mimo wszystko.
Kocham i akceptuję siebie mimo wszystko.
Te wszystkie emocje, te negatywne emocje, które odczuwam,
Te wszystkie emocje, te, ne- te negatywne emocje, które odczuwam,
te wszystkie negatywne emocje związane z tym wydarzeniem,
te wszystkie negatywne emocje związane z tym wydarzeniem.
ciągle je odczuwam.
Ciągle je odczuwam.
Chociaż stało się to już jakiś czas temu.
Chociaż stało się to już jakiś czas temu.
Nie mogę uwolnić się od tych negatywnych emocji.
Nie mogę uwolnić się od tych negatywnych emocji.
Czemuś może mi służą.
Czemuś może mi służą.
Przed czymś mnie chronią.
Przed czymś mnie chronią.
Do czegoś mi są potrzebne.
Do czegoś mi są potrzebne.
Tak trudno jest mi się od nich uwolnić.
Tak trudno jest mi się od nich uwolnić.
Boję się, że jak się od nich uwolnię,
Boję się, że jak się od nich uwolnię,
to może zdarzy się to znowu.
to może zdarzy się to znowu.
Ale chcę wziąć pod uwagę, żeby się od nich uwolnić.
Ale chcę wziąć pod uwagę, żeby się od nich uwolnić.
Chcę rozważyć, żeby sobie wybaczyć za wszystko, co zrobiłam.
Chcę rozważyć, żeby sobie wybaczyć za wszystko, co zrobiłam.
Świadomie czy nieświadomie,
Świadomie czy nieświadomie,
żeby przyczynić się do tej sytuacji.
żeby przyczynić się do tej sytuacji.
Może to, że się uwolni od tych emocji,
Może to, że się uwolnię od tych emocji,
nie znaczy, że to, co się stało,
nie znaczy, że to, co się stało, było w porządku.
było w porządku. Chcę być wolna od tych emocji.
Chcę być wolna od tych emocji.
Chcę czuć się bezpiecznie.
Chcę czuć się bezpiecznie.
Chcę ufać sobie.
Chcę ufać sobie.
Chcę wybaczyć sobie za wszystko, co mogłam zrobić, świadomie czy nieświadomie, żeby przyczynić się do tego, co się stało.
Chcę sobie wybaczyć. Za wszystko, co mogłam zrobić. Świadomie czy nieświadomie. Żeby przyczynić się do tego, co się stało.
I całkowicie i głęboko kocham i akceptuję siebie mimo wszystko.
I całkowicie. I głęboko. Kocham i akceptuję siebie. Mimo wszystko.
Hmm.
W trzeciej części zajmiemy się wybaczeniem, jeżeli jesteśmy na to już gotowi. Mhm. Mhm.
Całkowitym sobie i może tej drugiej osobie?
Mhm. Dokładnie. Mhm.
Hmm.
Na dzisiaj dziękujemy.
Dziękujemy bardzo. Do widzenia.
Do widzenia.